Prezentujemy Gospodarstwo Rybackie Karp, spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, laureata szóstej edycji konkursu B H P Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, zorganizowanego przez Oddział Terenowy Agencji Nieruchomości Rolnych w Gorzowie Wielkopolskim w dwa tysiące ósmym roku. Spółka Karp Osiecznica została zarejestrowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Wydziale Gospodarczym Sądu Rejestrowego w Zielonej Górze. W grudniu tego samego roku wygrała ona przetarg nieograniczony na dzierżawę zlikwidowanego gospodarstwa rybackiego Skarbu Państwa w Osiecznicy o powierzchni osiemset sześćdziesięciu dwóch hektarów. czterysta dziewięćdziesiąt pięć hektarów stanowią wody stojące, sto czterdzieści dwa wody płynące, a dwieście dwadzieścia hektarów grunty. Wspólnikami w spółce są Zdzisław Banaszak, dyrektor spółki, który ma pięćdziesiąt procent udziałów, oraz Leon Górski, zastępca dyrektora, który także ma pięćdziesiąt procent udziałów. Działalność gospodarczą spółka podjęła z dniem pierwszego października dwutysięcznego roku z chwilą wydania przedmiotu dzierżawy oraz majątku podlegającego wykupowi, to jest produkcji w toku, zapasów magazynowych, ruchomych środków trwałych na łączną wartość ponad jednego miliona złotych. W chwili przejęcia gospodarstwa przez spółkę zatrudnienie wynosiło osiemnaście etatów. Na dzień dzisiejszy są to dwadzieścia dwa etaty. Uważamy, że Karp Osiecznica jest bardzo pozytywnym przy prywatyzacji majątku Skarbu Państwa, jeśli chodzi o zatrudnienie oraz dbałość o przyjęty w użytkowanie majątek trwały. Nasze gospodarstwo ma trzysta pięćdziesiąt hektarów stawów produkcyjnych, a około sto hektarów z powodu braku wody stanowią nieużytki. Rocznie sprzedajemy około dwieście ton ryb, z czego dziewięćdziesiąt procent stanowią karpie konsumpcyjne oraz materiał zarybieniowy, czyli narybek i kroczek. dziesięć procent natomiast stanowią pozostałe gatunki ryb: płoć, okoń, szczupak, lin i sum europejski. Głównymi odbiorcami naszych ryb są sieci marketów i hipermarketów, Polski Związek Wędkarski oraz inne podmioty gospodarcze. Gospodarstwo jest pod stałym nadzorem lekarza ichtiopatologa i jest wolne od chorób zwalczanych z urzędu. Posiadamy numer weterynaryjny, który uprawnia nas do sprzedaży ryb na rynku Wspólnoty Europejskiej. W czasie ośmioletniego okresu dzierżawy spółka zainwestowała ponad milion złotych w majątek trwały.
Główne inwestycje to remont rybakówki Bielów i przystosowanie jej do działalności agroturystycznej, budowa przepompowni wody w Czetowicach, budowa nowych dróg dojazdowych do stawów, odbudowa stawów Wielki, Piekło, Patok Duży, Polny, Dziki, staw numer jedenaście Skurzyn i wielu innych. Budowa nowych odłówek w celu poprawy warunków odłowu ryb. Budowa instalacji natleniającej wodę w magazynach rybnych Bielów. Rozpoczęta budowa tarlisk karpiowych. Poza działalnością podstawową polegającą na hodowli ryb, spółka bardzo aktywnie działa na rzecz społeczności lokalnej.
Jesteśmy głównym sponsorem klubu sportowego Tramp Karp Osiecznica, którego piłkarze grają w klasie okręgowej. Od lat wspomagamy finansowo wyjazdy na Zieloną Szkołę dzieci z ubogich rodzin, uczniów miejscowej szkoły podstawowej. Sponsorujemy też festyny organizowane w okolicznych wsiach, między innymi w Czetowicach, Bielowie, Dobrosułowie, Budachowie i Łochowicach. Jesteśmy również głównym sponsorem Święta Karpia w Osiecznicy. Nasza spółka aktywnie uczestniczy w przemianach społeczno-gospodarczych polskiej wsi. Jesteśmy członkami Lubuskiego Związku Pracodawców Dzierżawców i Producentów Rolnych, Ogólnopolskiego Związku Producentów Ryb, Polskiego Towarzystwa Rybackiego oraz Towarzystwa Promocji Karpia Pan Karp. Więcej szczegółów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka karposiecznica kropka p l.